Twoja reklama w całym regionie. Telewizja imav. Oglądaj nas na YouTube oraz na kanale Amazing w Twojej sieci kablowej. Tarnów, Dąbrowa Tarnowska, Brzesko, Bochnia oraz okolice. Tylko teraz wiosenna promocja. Skontaktuj się z nami.
Towarzystwo Lekarskie w Tarnowie ma już sto czterdzieści pięć lat. Uroczyste obchody tego wydarzenia rozpoczną się już jutro od złożenia wieńców na grobie Józefa Starkla i mszy świętej w tarnowskiej katedrze. Kolejna część uroczystości odbędzie się w sobotę w Teatrze imienia Ludwika Solskiego. Na obchody zostali zaproszeni przedstawiciele polskich towarzystw lekarskich z wielu miast Polski.
Zaczynamy od cmentarza, czyli od złożenia hołdu i wiązanki na grobie Józefa Starkla, naszego założyciela. To symboliczne złożenie tej wiązanki będzie równocześnie hołdem dla tych wszystkich, którzy przyczynili się do działalności i rozwoju naszego towarzystwa. Później przechodzimy do Tarnowskiej Katedry, gdzie o godzinie osiemnastej odbędzie się uroczysta jubileuszowa msza święta. Podczas tej mszy świętej wystąpi chór Puellae Orantes pod dyrekcją księdza Władysława Pachoty. Ta część odbędzie się w sobotę o godzinie w pół do dziewiątej rano w Tarnowskim Teatrze, gdzie najpierw będzie część oficjalna, przedstawię historię towarzystwa. Następnie odbędzie się wręczenie odznaczeń i medali pamiątkowych, i wystąpienia gości i wreszcie wykład pana profesora Jerzego Wojwociechowskiego zatytułowany bardzo tajemniczo, mianowicie Roślina, która zatruła świat. Taką bardzo ważną częścią tego jubileuszu jest konferencja naukowo-szkoleniowa, która będzie się składała z dwóch sesji. W każdej sesji wygłoszonych zostanie cztery re- referaty naukowo-szkoleniowe o bardzo ciekawej tematyce przez naprawdę bardzo wybitnych profesorów z poszczególnych dziedzin medycyny.
Głównym organizatorem uroczystości jubileuszowych jest Zarząd Polskiego Towarzystwa Lekarskiego w Tarnowie.